Cześć! Jeśli podczas treningów biegowych lubicie słuchać muzyki lub audiobooków i szukacie słuchawek, które dobrze grają i wytrzymują dłużej niż cztery godziny, to ten odcinek jest dla Was. Zapraszam na test słuchawek biegowych marki J B L. Pierwsze słuchawki to marka yurbuds. Słuchawki przewodowe przygotowane przez triatlonistów, którzy używali ich podczas swoich, e, treningów. Pete Jacobs to osoba, która rekomenduje, e, te słuchawki. W słuchawkach tych pokonałem sześciogodzinną trasę i ucho nawet nie odczuło ciała obcego w środku. Przewód, który przeprowadza dźwięk, jest w takiej specjalnej plemio-, plecionce, która jest, y, wydaje mi się, zdecydowanie bardziej wytrzymała niż zwykły rodzaj kabla. Mocowania w uszach. Te gumki naprawdę są bardzo wygodne. Po sześciogodzinnym biegu w ogóle nie czułem, że miałem słuchawkę w uszach. Ma specjalnego pilota, e, którym możemy obsługiwać słuchawki. Niestety nie ma takiej możliwości, abyśmy mogli sobie dawać głośniej lub ciszej. Możemy łączyć się, e, z systemem, e, Google'a. Podczas jednego z treningów złapała mnie w górach burza, bardzo mocno mnie zlało. Pomimo tego, że słuchawki są odporne w jakimś sensie na pot, to woda, dostając się do środka, spowodowała, że basy przestały kompletnie działać. Po powrocie do domu od-, pościągałem wszystkie elementy, wysuszyłem i działają dalej poprawnie, więc, y, w kwestii wody należy, należy uważać. W każdym bądź razie wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa propozycja, e, na rynku słuchawek biegowych. Propozycja numer dwa. J B L Reflect Mini B T. Małe, lekkie, ze świetnymi gumkami, które doskonale trzymają się w uszach, akumulatorkiem oraz panelem sterowania. Najdłuższy dystans przebiegnięty w tych słuchawkach to sześć godzin i muszę przyznać, że, e, to ten, kto projektował, wykonał kawał dobrej roboty, bo po tym czasie nawet ucho nie czuło, że słuchawka znajduje się, e, w środku. Spodziewałem się, że J B L, e, ze swoimi głośnikami no, wprawi mnie tutaj w pewnego rodzaju, w pewien rodzaju zachwyt, polegający na tym, że dźwięk będzie fajny. Niestety tak nie jest. Te słuchawki też nie mają aplikacji własnej, więc, e, trzeba podbijać dźwięk i poprawiać dźwięk, e, z innych aplikacji. No ale ogólnie rzecz biorąc, to samo z siebie powinno już naprawdę przyzwoicie grać. Dlatego też te słuchawki na mnie jakiegoś wrażenia kompletnie nie zrobiły. Słuchawki numer trzy, J B L Reflect Response. To najdziwniejsze słuchawki ze wszystkich, które Wam prezentuję.
Pałąk zawiera w sobie akumulator. Dzięki temu akumulatorowi w środku te słuchawki wytrzymują według producenta aż dziesięć godzin. Dla mnie ten pałąk budził dosyć duży niepokój ze względu na to, że zakłada się go na szyję i myślałem, że on będzie podskakiwał, myślałem, że będzie przeszkadzał, ale wyobraźcie sobie, że to jakby nie stanowi żadnego problemu. Mocowanie w uchu jest jeden klik, w prawej i w lewej, albo w lewej i w prawej, w zależności jak patrzymy, słuchawce są czujniki na dotyk. I teraz albo ucho lewe, albo ucho prawe, w zależności od tego albo dotkniemy raz, albo dwa, albo trzy, albo na przykład cztery. I tak możemy dać głośniej, możemy dać ciszej, możemy odebrać połączenie telefoniczne, możemy zrzucić, możemy sobie przeskoczyć utwór o jeden do przodu, możemy przeskoczyć o jeden utwór do tyłu i generalnie wydaje się to bardzo fajne. Jeśli chodzi o dźwięk, te słuchawki grają najlepiej ze wszystkich. Głęboki bas, świetne wysokie tony, w ogóle bardzo szerokie pasmo. Trzy różne słuchawki, dwie różne technologie. Dwa razy Bluetooth, raz kabel. Reflect Mini B T ze względu na słabą, moim zdaniem, jakość dźwięku, yy, niestety w tej cenie odpadają. Na placu boju pozostają dwa modele, czyli Yurbudsy by J B L oraz Reflect Response. Reflect Response świetnie grają, długo działają, są bardzo wygodne, czyli spełniają wszystkie moje oczekiwania i wszystkie parametry, które przyjąłem do testu. Yurbudsy również spełniają wszystkie wymagania. Jeśli chodzi o wytrzymałość, to nie do rozładowania, no chyba że padnie telefon. Jeśli chodzi o wygodę, może delikatnie mniej wygodne niż te responsy, ale równie dobrze się w nich biega. No i kwestia dźwięku, jak jest zewnętrzna aplikacja z equalizerem, można sporo popracować nad dźwiękiem i e, sama muzyka też daje sporo przyjemności i radości z jej słuchania. Ostatnią różnicę pomiędzy tymi słuchawkami robi cena. Yurbudsy w internecie kosztują tyle, a Reflect Response kosztują tyle. Ja osobiście z tego całego zestawu wybrałbym chyba Yurbudsy. Triatloniści, wydaje mi się, dołożyli jednak swoje trzy grosze do powstania tego produktu i jak dla mnie to chyba on jest najbardziej optymalny. Jeśli podobał Wam się test, dajcie lajka, subskrybujcie kanał i zachęcam Was do tego, abyście się dzielili w komentarzach swoimi spostrzeżeniami na temat słuchawek oraz modelami, w których wybiegacie. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych testach i na trasach biegowych. Cześć!